W dniu dzisiejszym dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o potrąceniu trzech osób w miejscowości Bielawa przy ulicy Waryńskiego. W pierwszym rzucie zadysponował dwa pojazdy gaśniczo-ratownicze z Dzierżoniowa z PSP oraz jeden zastęp OSP Bielawa. Po dojeździe na miejsce zdarzenia potwierdzono potrącenie trzech osób na wcześniej wspomnianej ulicy. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia i udzieleniu kwalifikowanej pierwszej pomocy dwóm osobom poszkodowanym oraz odłączeniu akumulatora w samochodzie, który brał udział w zdarzeniu. Na czas naszych działań droga była całkowicie zablokowana. Wraz z nami pracowała policja oraz trzy zastępy ratownictwa medycznego. Wszystkie trzy osoby zostały zabrane przez zespół ratownictwa medycznego. Dalsze czynności prowadzi policja.
Dobra.